Gratulacje! Jesteś już zarejestrowany. Odesłaliśmy Cię od razu do Twojej strony profilu. Jeżeli nawiążesz współpracę poprzez Job for Guide, po każdym zleceniu Twój zleceniodawca może wystawić Ci ocenę oraz opinię. Jeżeli taką dostaniesz, wtedy będzie widoczna ona tutaj. Po prawej stronie znajduje się pływające okno w formie kalendarza. W każdej chwili możesz przejść do swojego kalendarza, by zobaczyć swoją dostępność albo żeby dodać lub ewentualnie usunąć, tak by zarządzać swoim grafikiem online. Tutaj widzisz cały swój profil w zależności od tego, co uzupełniłeś. W każdej chwili możesz kliknąć w prawym górnym rogu w trzy kropki. Rozwinie się wtedy menu. Masz tutaj zarówno podgląd do swojego profilu, jak i możesz w każdej chwili ten profil edytować, uzupełniając przez dodawanie lub usuwanie odpowiednich opcji. Możesz także edytować zgody, zmienić hasło lub wylogować się. Co może Cię interesować, to wyszukiwarka ofert oraz czat. Wyszukiwarka ofert dostosowana jest do tego, co uzupełniłeś w swoim profilu, czyli zarówno w części związanej z kalendarzem, jak i w części Twojego C V online. Oznacza to, że zobaczysz tutaj tylko oferty dostosowane do Twojej dostępności oraz do Twoich oczekiwań. Czy będzie to region, czy będzie to państwo, czy będą to też typy świadczonych usług lub stawka. Dodatkowo w menu znajdziesz także czat. W czacie znajdują się Twoje rozmowy ze zleceniodawcami. Jeżeli zleceniodawca postanowi nawiązać z Tobą współpracę, wtedy otrzymasz od nas powiadomienie na adres e-mail. Dodatkowo również w ikonie dzwonka zobaczysz, że będzie świeciło się powiadomienie, a w części czatu będziesz mógł o danej ofercie porozmawiać ze zleceniodawcą.